W poprzednim filmie, który traktował o pierwszej grze, w jaką kiedykolwiek zagrałem, prosiłem, abyście również napisali w komentarzu, jaka wasza była historia z grami, które graliście pierwszy raz. Obiecałem również, że wybiorę komentarz, który najbardziej mi się spodoba i go nagrodzę. Mam tutaj takie dwie kasetki na Commodore sześćdziesiąt cztery, kasetki z epoki od Grubcia, które lecą do tej osoby, która teraz tutaj się wyświetla i tego komentarza, który tutaj również teraz widzicie. Proszę odezwij się pod tym komentarzem do mnie, a ja dla Ciebie wyślę te dwie kasetki. Wszystkim innym dziękuję, komentarzy było bardzo dużo, bardzo fajnie się je czytało i zachęcam, żebyście tych komentarzy pisali dużo. Was to praktycznie nic nie kosztuje, a na rozwój mojego kanału ma to bardzo duże znaczenie. Tak więc piszcie, piszcie i jeszcze raz piszcie, ja lubię je czytać i od czasu do czasu będę właśnie je tak w taki sposób nagradzać. A teraz zapraszam Was na film. Cześć, siemanko, witam Was, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować monitor, jaki kupiłem do obsługi moich retro urządzeń. Jest to monitor Commodore tysiąc osiemdziesiąt cztery S o znaczeniu P jeden i monitor kupiłem jako uszkodzony. Miał być uszkodzony w nim trafopowielacz, a okazało się, że uszkodzone są też jeszcze inne rzeczy, więc naprawa tak naprawdę trwała troszkę dłużej. Trafopowielacz udało mi się znaleźć na polskich stronach, zamówiłem, został on zamontowany, dodatkowo zostały usunięte usterki, o których zaraz Wam opowiem, a na końcu chciałbym Wam pokazać, jak ten monitor się prezentuje przy mojej Amidze cztery tysiące. No i w późniejszych filmach będziemy sobie go używać głównie do ogrywania gier na moich wspomnianych już wcześniej retro urządzeniach. Tak więc siadajcie wygodnie, przed Wami monitor Commodore tysiąc osiemdziesiąt cztery S P jeden, który będziemy dzisiaj testować. No i przed Wami w pełnej okazałości monitor Commodore tysiąc osiemdziesiąt cztery S o znaczeniu P jeden. Zaraz Wam pokażę go dokładnie z każdej strony. Jeszcze nie został on dopieszczony zewnętrznie, na razie jest tylko doprowadzony do perfekcji technicznej w środku. Z zewnątrz jest troszkę brudny, mamy tutaj czterdziestoletnie odchody owadów, jakieś zabrudzenia, jakieś delikatne obtarcia. No z tymi obtarciami to sobie raczej już nie poradzę, one tutaj zostaną do końca jego żywota. No ale przede wszystkim zapomniałem wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jest to monitor kultowy. Marzenie kiedyś każdego amigowca, dzisiaj już bardzo trudno dostępne, zazwyczaj zajechane, a jak już są w jakimś dobrym stanie, no to trzeba po prostu wyłożyć grube pieniądze. Ten, jak widzicie, kompletny i niepożółknięty. A wiecie dlaczego niepożółknięty? Tutaj taka mała ciekawostka, monitory z serii P jeden nie żółkną, po prostu nie żółkną. Wszystkie inne pozostałe niestety mają żółte obudowy, a ta zachowała się w oryginalnych, takich kremowych, typowo amigowych barwach. Druga rzecz to widzicie tutaj taki piękny drucik fachowy zamontowany. Niestety, ale klapka jest, ma zawiasy całe, ale tutaj ten zatrzask jest ułamany. Muszę tutaj coś dokleić, jeszcze nie wymyśliłem co, żeby tutaj do środka po prostu można było wcisnąć i zamykać tą klapeczkę, żeby się tak ładnie to prezentowało. No bo jak tak, ten monitor naprawdę w ogóle zupełnie inaczej wygląda. Bez tej klapki to jest katastrofa, a z tą klapeczką wygląda to pięknie. Tak więc na razie użyłem takiego oto fachowego zatrzasku.
To tymczasowo. No monitor wygląda tak, popatrzmy z każdej strony, elegancko. Później Wam pokażę dokładnie, co było tutaj naprawiane jeszcze, bo monitor miał mieć uszkodzony trafopowielacz i tak też było. Zamówiłem taki, udało się znaleźć na polskiej pewnej stronie. Zakupiłem ich też w trochę zapasowej liczbie, gdyż może w przyszłości się przydadzą, a wiadomo, że tego, tej części nie znajdziemy już dużo. Tutaj mamy zregenerowany również przycisk. O co chodzi z tą regeneracją? Słuchajcie, no jak dobrze wiemy, te wszystkie przyciski pękały w środku i pozostawały w pozycji wyłączonej. Trzeba tutaj było to zabezpieczyć jakąś zapałką bądź na przykład takim fachowym drucikiem, żeby on nie wyskakiwał. A tutaj po prostu jeszcze był cały i co trzeba zrobić? Po prostu wystarczy go przesmarować W D czterdzieści i on już będzie potem śmigał. O, widzicie? Elegancko chodzi. A jak już jest złamany, no to trzeba wymienić na nowy. Chyba koszt takiego przełącznika na eBayu to jest pięćdziesiąt złotych z tego, co ostatnio widziałem. Druga sprawa to tak, mieliśmy tutaj uszkodzone chyba pokrętło horyzontalne albo wertykalne. Już teraz nie pamiętam. I obraz po prostu był spłaszczony, czyli tutaj była jedna nóżka wyłamana i trzeba było to wszystko tutaj wylutować, przelutować, wsadzić na nowo, przesmarować i teraz elegancko pokrętła wszystkie e, trzy działają jak należy. Druga sprawa, no to złącze R G B, które Wam tutaj pokazuję, miało zimne luty, nie trzymało się też tutaj, trzeba było to wszystko poprawić, tak więc troszkę usterek było więcej. No i na płycie głównej było takie malutkie pęknięcie, które trzeba było troszkę połatać. To pęknięcie było w takim miejscu, że nie zaszkodziło działaniu płyty głównej, tak więc nie ma się co tym przejmować, ale na wszelki wypadek tam żeśmy to poprawili. Popatrzcie, tutaj jeszcze takie właśnie te kropeczki, to wszystko odchodzi, ale monitor bardzo fajnie się prezentuje, ale powiem Wam, co jest najlepsze w tym wszystkim i zaraz Wam to pokażę. Obraz prezentowany na tym monitorze, bo to jest matowy ekran, idealnie się nam tutaj wyświetla kolory, ostrości, to wszystko zaraz Wam pokażę, dźwięk, no wszystko chodzi pięknie, no i przede wszystkim super komponuje się z moimi Amigami. Tak więc zapraszam Was teraz do retro pokoju, tam sobie monitor podłączymy i przetestujemy i jeszcze chwilkę się pobawimy. Monitor jest już podpięty pod moją Amigę cztery tysiące. Dzisiaj będziemy sobie właśnie używać cztery tysiące po to, żeby przetestować tysiąc osiemdziesiąt cztery S. Ja miałem tutaj wcześniej monitor tysiąc osiemdziesiąt pięć S. Pamiętacie, ten taki, on tutaj stoi teraz z Amigą dwa tysiące z boku. Naciskam właśnie jego klapkę, która tutaj działa, ale nie chcę tych klapek zamieniać, bo tamta jest troszkę innej barwy, a ta idealnie pasuje do tego monitora. Dobra, wracając do tego tematu, który mamy tutaj przed nami, no to uruchamiamy sobie naszą Amigę cztery tysiące. Monitor jest podpięty, cincze dźwiękowe również są już podłączone. Mam nadzieję, że dobrze kanały podpiąłem, bo zazwyczaj dowiaduję się o tym już podczas testu, że coś jest nie tak.
Amiga już startuje, tak, już mamy załadowanego workbencha, no i przetestujemy sobie teraz elegancko wszystko po kolei. Pierwsze pokrętło tutaj elegancko chodzi, patrzcie na to przede wszystkim, co teraz Wam pokażę, czyli brightness. Mam tutaj brightness, jak to widać na kamerze? No bardzo duże są zakresy tych regulacji, monitor nie jest w ogóle, kineskop nie jest wypalony, bardzo ładnie nam tutaj świeci. Kontrasty, zobaczcie, kontrasty również bardzo dobrze. Teraz muszę to teraz tak jakoś ustawić, żebyście Wy dobrze widzieli w kamerze, no bo to nie jest takie proste, słuchajcie, nagrywać tego C R T K. Jedziemy w dwudziestu pięciu F P S-ach teraz i przesłonę mamy ustawioną na pięćdziesiąt, żebyście Wy nie widzieli tutaj żadnych jakichś dziwnych smużeń. Green, zrobimy green, patrzcie, jak fajnie to teraz wygląda. Dźwięk sobie podkręcimy i zaraz właśnie będziemy sobie testować różne gry. Jeszcze tylko tak tutaj chciałem napomknąć, że niedługo będzie też vlog, a we vlogu opowiem Wam, co nas czeka w nowym retro sezonie. Ja tak nazywam jesień i zimę, bo wtedy mam dużo czasu do nagrywania i w każdym retro sezonie nowym, w nowym roku mam jakieś nowe plany i w tym mam również i niedługo czekajcie, będzie vlog. Dawnego, dawno vlogu w ogóle nie było na kanale, ale coś tam już szykuję i chciałbym się z Wami podzielić. Dobra, a teraz już przechodzimy do testu. Ja będę teraz randomowo wybierał różne gry i będziemy sobie tutaj testować. Zaczniemy sobie od Oscara na układzie A G A. Od razu przetestujemy sobie maksymalną głośność. O, monitor, słuchajcie, dobrze gra, dobrze gra. Głośno wszystko chodzi. Elegancko wszystko widać. Ja się tu przesunę z moim arcade stickiem, będzie mi wygodniej. Słuchajcie, no kolorki, piękna sprawa. Ja bardziej cenię sobie ten monitor z tego względu, że on, ten ekran ma matowy, nie jest błyszczący, w nim się tak nie odbija tutaj za bardzo, więc na moje potrzeby jako nagrywacza Amig i starych złomów innego typu jest idealnym monitorem. Przejdźmy sobie tylko tutaj kawałek, ja tak będę sobie przełączał te gierki i będziemy sobie testować. Świetnie to gra. No słuchajcie, taki monitor w porównaniu do takiego tutaj z boku, co mamy L C D K, no to to jest piękna sprawa. I zwłaszcza wiecie, co cieszy? Cieszy, że jest fajnie zachowany. Ja go sobie jeszcze elegancko wyczyszczę z tych odchodów owadów, przynajmniej czterdziestoletnich. I, i elegancko, technicznie jest doprowadzony do perfekcji. W ogóle co ja robię? Czemu ja, ja tak chaotycznie gram? Chaotycznie gram, bo dużo mówię. Ale tu chodzi dzisiaj nie o granie, tylko o, o testowanie.
Thanks, everybody.
Mam nadzieję, że się tutaj mi nic nie wykraczy.
Thanks, everybody.
Tam jednego Oscara zostawiłem na górze z lewej strony.
O, widzicie, tutaj ta gra ma no, tyle kolorów i tak fajnie wygląda, że nie widać tutaj zazwyczaj czegoś, co może nas uszkodzić i zabrać nam życie.
Thanks, everybody. Thanks, everybody.
No kurde, no wygląda to świetnie. Ja sobie jeszcze zerknę, jak wy to widzicie. Jest w porządku. A jakbyśmy jeszcze troszkę zooma zrobili, czy to się w ogóle da? Nie da się, proszę Państwa, będę musiał to potem ręcznie tutaj jeszcze zrobić. Oskar sobie stoi, tutaj wszystko działa. Dobra, lecimy z następną gierką. Teraz przed Wami Aladdin w wersji na Amigę, w układzie A G A. Też chwilkę pobiegamy, popatrzymy, jak to wygląda, bo tutaj kolory są też zacne. Grafika naprawdę fajna. No co, jest elegancko, kurde, panie. Ale jestem zadowolony, Wam powiem. Oczywiście jestem teraz zadowolony, ponieważ e, monitor naprawdę w pewnym momencie myślałem, że nie da się go uratować. Niestety nie robiłem żadnych zdjęć z naprawy, bo nie miałem w ogóle w planie kręcenia e, odcinka o kolejnym monitorze, ale tak jakoś mnie naszło, że warto byłoby o nim wspomnieć. No w końcu to kultowy retro sprzęt, który każdy amigowiec kiedyś chciał mieć. No i wiecie co, no, no tak to jest z tymi sprzedawcami. Czasami ktoś powie, że e, jak coś jest uszkodzone, ale tam tak tylko delikatnie, no to trzeba się spodziewać, że coś tam jeszcze siedzi, że tak powiem. No i tak też tutaj było, tak jak na wstępie wspomniałem. Dobra, trochę sobie pogadałem, trochę sobie tutaj pokaleczyłem i włączamy następną gierkę. To jest, teraz jedziemy dalej z Disneyem i mamy Króla Lwa. Jestem ciekawy, jak on tu będzie wyglądał. Dość dobrze znam wersję z Segi Mega Drive, ale na nic jakoś nigdy się nie bawiłem. To też mamy wersję na A G A. Wygląda to naprawdę, słuchajcie, fajnie. Podoba mi się. I ten monitor też został kupiony w jednym celu, o którym opowiem Wam w nadchodzącym vlogu. Jak będę tam gdzieś miał chwilę, to go dokończę. O, cichutko jest. Damy go. Coś, słuchajcie, tak jakby mi animację rwało trochę. A jak w ogóle to wygląda w kamerze? Wygląda spoko. Jedną ręką będę grał.
Patrzcie, jedną ręką idzie mi lepiej niż, niż dwoma. Tu akurat dużo kolorów takich nie ma, nie? Takich spektakularnych, amigowych kolorów. Dobra, to teraz co? Następną gierkę sobie uruchomimy. Ja teraz już e, Wam pokażę, z czego tu korzystam. Patrzcie, tu mam taki cały folder z Agatą i tutaj sobie właśnie wybieramy, jaką by tu literkę jeszcze sobie zapuścić. Czekajcie, mamy tutaj tyle tych fajnych gier, że nie wiadomo co wybrać. No i mamy jeszcze Dooma, którego też chciałem zobaczyć, jak to tutaj wszystko będzie się prezentować. Może się trochę pobawimy kontrastami, ale to za chwileczkę. Najpierw uruchomię sobie gierkę, bo tutaj nic nie widać, słuchajcie. Rozjaśnimy troszkę. O, patrzę tutaj, kontroluję, przesunę Was trochę bliżej, żebyście lepiej widzieli. Dobra. Którym się sisen robiło? Aha, dobra, spoko. Tak jest. Wiecie, monitor można też podłączyć pod na przykład PlayStation, P S X-a i tak dalej, i tak dalej. Inne urządzenia, to jest fajna sprawa. No, fajnie to chodzi. Tutaj, elegancko. Mam wrażenie, że ten monitor lepiej wyświetla niż ten mój tysiąc osiemdziesiąt pięć S, ale to może być też przez to, że po prostu no, ten ekran jest, jak to tak by powiedzieć w cudzysłowie, mniej wypalony. Takie moje wrażenie. No i też, słuchajcie, nagrywamy w dzień, to też jest troszkę inaczej. Ja muszę wrócić do wieczornego nagrywania, bo jednak ten klimat wieczorny jest mega. No i tak to wygląda. I teraz tak, pytałem wcześniej, czy pamiętacie, czy będziecie wiedzieć i odgadniecie, w jaką grę zagram ostatnią. I teraz właśnie ta gra ostatnia będzie przed Wami. Będziemy powoli kończyć. No i to by będzie na tyle. Ja jestem z monitora bardzo zadowolony, mimo że na początku byłem troszkę, słuchajcie, podłamany, ale, ale udało się naprawić. Wszystko da się naprawić, słuchajcie. Teraz da się wszystko rozkręcić, nic nie jest poklejone, nic nie jest jednorazowe. Te stare urządzenia są tak fajne, że można sobie z nimi naprawdę poradzić i dać im drugą młodość. A teraz odpalam gierkę, którą muszę zobaczyć na tym monitorze. Tak jest, do obrzydzenia, zawsze każdy pretekst jest dobry, żeby zagrać Super Frog i w Montezumę. Jak tam ten nasz żabol wygląda? Słuchajcie, widzę, że macie tutaj jakieś zniekształcenia obrazu. O, widzicie? Tylko ręcznie, manualnie przesunąłem statyw i od razu wszystko się ogarnęło.
Nie jest źle. Trochę mi obcięło tutaj górę, ale nie chce mi się łapą już tam sięgać z tyłu i to regulować. Pięknie! Wszystko super. Już przeszedłem, słuchajcie. Cyk, cyk i już po robocie. Następna plansza. Muszę zobaczyć mój ulubiony zamek, jak wygląda tutaj na tym ekranie. No inaczej by nie było. Tak jest zamek. No, zamek wygląda świetnie. Ile to ja już razy ogrywałem tą, tę grę tutaj? Dużo, nie? Monitor śmiga. Test zakończony. Dzięki, żeście byli. Piona dla Was. Do następnego i cześć.